Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony nie kto inny jak mister Ivanovsky Gaming i zapraszam Was na, no może nie odcinek, no ale materiał z gry Farming Simulator dziewiętnaście. I pewnie zastanawiacie się, co robi ten ułaz tutaj przede mną. Po co on tu jest? Wszystkiego się dowiecie w trakcie odcinka. A w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym filmie omówimy sobie mapę. Jaką? Boćkowo, tak. Boćkowo do Farminga dziewiętnaście, które wyszło niedawno na ModHubie. Swoją drogą wokół tej mapy było bardzo dużo szumu, ponieważ ktoś ponoć rozniósł tę wersję przed premierą, wydał bez zgody. No i przez to sam autor mapy, czyli Bociek L S, zadeklarował, że już nic nie będzie robił pod publikę, że już w ogóle izoluje się tak jakby od społeczeństwa farmingowego. No ale z jednej strony ja mu się nie dziwię. Dobra, bo zaraz będzie, że y, któraś tam minuta, no, że Iwanowski skończył pierdolić te sprawy. Dobra. Y, mamy tutaj mapę Boćkowo, tak jak wspomniałem. O, nawet Bociek tam jest. Patrzcie, jakie fajne akcenty. Co widać na pierwszy rzut oka? Na pierwszy rzut oka widać takie, no już takie nieco już inne oświetlenie w grze. To jest to, tak, to jest to słynne oświetlenie, które, o które sępicie na Farmers Team i nie tylko, bo widziałem też na innych grupach. No widać po prostu. Nie wiem, czy ja nie zrobię tutaj serii na tej mapie jakiejś, bo z początku jakoś ta mapa mnie odpychała, ale jak zobaczyłem to oświetlenie i tak dalej, jakby tu fajnie zdjęcia wychodziły, no to mówię, nie, ja tu wracam. I jeszcze ktoś mi podsunął pomysł, żeby zrobić recenzję Boćkowa, znaczy prezentację. No dobrze. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj takie, no, miejsce pod gospodarstwo. Ta mapa standardowo nie ma gospodarstwa. Trzeba sobie wybudować je samemu. A to dla mnie nie problem, postawi się tam kilka budynków. Ile ta mapa ma pól? Już liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. No największa liczba tutaj to dwadzieścia jeden, czyli jest y, de facto dwadzieścia jeden pól. Ale nie zapominajmy, że są również łąki, które swoją drogą też również można przekształcić na pola. Jaki problem? Żaden. Wystarczą tylko chęci.
No dobrze, przejedźmy się trochę po tej mapie ułazem cztery sześć dziewięć. Nie jest to moc najwyższych lotów, ale nie sypie w logu. I to jest dla mnie również sprawa kluczowa. Najpierw przejedziemy się główną drogą. No, a wymusiłem mu, dobra. Już nieważne. Lecim na Szczecin. Ułazem. No co, tak mapa się prezentuje. Objedziemy sobie nią co nieco. No jedź, chłopie. Jedź, jedź. Bo ja tutaj chcę mapę zwiedzić. Wiecie co, może wyłączę ten ruch uliczny, bo mnie delikatnie mówiąc denerwuje. Gdzie to jest? Ym, tutaj ruch drogowy, ok. I nie będziemy może jechali V-Maxem. Ustawię sobie na pięćdziesiąt, a może i czterdzieści. No i co tu możemy zobaczyć? No pola, łąki, las, tu jakiś przystanek autobusowy, tutaj, tu jest sklep, ale zarazem skup. No i zarazem tartak, jak widzicie. Można sprzedać drewno. O, ten młyn widać gołym okiem, że on jest wyciągnięty z jakiejś niemieckiej mapy. Nie wiem czasem, czy nie z Ungetsheim. Był jeden odcinek i kilka live'ów z tej mapy. O, Achtung, Videoüberwachung! Tak. Ten, kurde, ten niemiecki to jest tak jakby w tej mowie słuchać tak jakby ten Niemiec miał za chwilę kogoś rozstrzelać. No w sumie tak jest. No i lecimy dalej. No widać, to oświetlenie jest całkiem inne. Takie lepsze. Szkoda tylko, że to oświetlenie jest, nie jest tak jakoś dostępne. No tutaj jest kolejny skup. Tam jest stacja benzynowa. Też wyciągnięta z jakiejś zagranicznej mapki, nie jest jakaś polska. Ale klimat polski jest. Bo to jest mapa ogólnie, no widać po całokształcie, starsi gracze, starsza gwardia, w tym ja, mogą sobie przypomnieć mniej więcej jak wyglądały mapy Boćka. Jest to mapa tak znana już z wersji z dwa tysiące jedenastego nawet farminga. Więc no, E, bardzo stara. Znaczy to jest akurat mapa stricte zrobiona pod dziewiętnastkę, no ale wiadomo, o co chodzi, nie? Sobie przejedziemy. Tu są pola. Tu jest fajny szczegół, takie kałuże. I mnie to się bardzo podoba. Teraz sobie pojedziemy tutaj. Sobie zobaczymy, jak to się tutaj kreuje. No co mogę powiedzieć? No pola. Klimacik nawet taki spoko. Do zdjęć się nadaje. Jak najbardziej. A nie, tutaj już byłem. A widzicie, U A Z przejechał dzielnie przez rów. A teraz zrobi to samo. O kurde, ale kraksa. <laughs> Nie no, wyjedzie. U A Z? U A Z by nie wyjechał? Nie. Nie może być. Dobra, jedziemy tutaj. Zatrzymamy się. Kurde, wjechałem e, na pole sąsiada. No ale wiecie. Sąsiada to można. Można temu złodziejowi wjechać w pole. Nie no, żartuję. Teraz sobie zrobię jakąś miniaturkę. O, z bocianem. Ostoją polskości. Niech będzie. Tylko znajdę odpowiedni przycisk. Okej, zrobione. No, wyjeżdżaj. Wyjechał. Co tu jeszcze mogę więcej o tej mapie powiedzieć? O, ale zarzuciło mną. O, tu jest fajna droga. Przez taki ala las. I ona wyprowadza nas na jakąś łąkę. O, dokładnie. Bardzo fajny klimat. Aż sobie jeszcze jedno zdjątko cyknę na F T. Tylko się jeszcze cofnę tym uazem. Żeby było co nieco widać tego przodu. No niech będzie takie.
A dlaczego U A Z? No nie wiem, jakoś tak. Ogólnie sobie zobaczymy jeszcze P D A. No jak widzicie, mapa nie jest e, jakoś duża. Ona jest, no jest taka, no mała bym powiedział. No ale czego się spodziewać po Boćku L S i po mapie ogólnie, każdej mapie z serii Boćkowo. O, one zawsze były małe. Pod polskie maszyny takie jak C trzysta trzydzieści, C trzysta sześćdziesiąt i może tam osiemdziesiątka jakaś, M T Z czy coś. No, kierowca to się raczej tutaj nie spodziewajcie, bo gdzie tu takim bykiem wjechać? Chyba żeby połączył, kurde, pół mapy, to, to może by się to sprawdziło. Nie mówiąc już o D L C Bergold. No. No teraz to żem przesadził, no ale... No ale pożartować czasami trzeba. No, widzę standardowe tekstury. Także autor tutaj nie wydziwiał. Podsumowując. Ym, mapa jest nawet bardzo fajna, bym powiedział. Nie jest taka zła, jak ją, y, co niektórzy malowali, tak w cudzym słowie. Jest nawet taka klimatyczna. Nie jest duża, ale na polskie maszyny się nadaje. Największe pola tu mają osiemdziesiąt arów, dziewięćdziesiąt pięć. No więc no jest małe maszyny, tak jak powiedziałem, sześćdziesiątka, bizon. O, tutaj mamy bizona. Proszę bardzo. Nie wiem, myślę, żeby zrobić jakąś serię z tej mapy. Dajcie znać, czy chcecie, czy nie. Chcecie po mojego powrotu, bo właśnie, ogólnie to dawno nie było jakiegoś filmu. Ostatnio to co zrobiłem? Recenzję H T Z T sto pięćdziesiąt K. No i dziękuję, do widzenia. I dalej już nic nie było. E, dwudziestego piątego marca pojawił się ostatni film. Ivanovsky Gaming zniknął. Bo ten Iwanowski od Reala to jest cały czas. Nawet niedawno wrzuciłem film. Wczoraj dokładnie. Jak ktoś nie był, to zapraszam. Link macie w opisie. A nie tylko do mojego kanału macie, em, link. Macie również link do grupy Farmers Team, do fanpage'a mister Ivanovsky, jakby ktoś chciał wejść, i do grupy Mechanizatorzy Matheo siedem osiem zero. Em, tam jestem co prawda teraz mniej aktywny, bo w sumie nie mam co tam wstawić. <laughs> No ale co? W takim bądź razie zapraszam. Jeszcze, a jeszcze zobaczymy sobie działanie. O, fajny warsztat. Nawet. O, świnioki. No fajna stodoła, ale no bizon już nie wiedzie. A szkoda. No ale co mogę powiedzieć więcej? Łaza tam gdzieś porzuciłem w lesie. Zaraz go jakieś te menele rozkradną i będzie dopiero. No i dobra. Kończymy recenzję. Nie, nie wiem na jaką cenę ten, jaką cenę wystawić. No dziesięć na dziesięć to nie. dziewięć na dziesięć. No tak bym powiedział. No nie. Ja bym tej mapie dał takie skromne osiem na dziesięć. Dlaczego osiem na dziesięć? Mapa jest spoko. Ja powiem tak, dużą robotę tutaj robi oświetlenie, które jest, e, za, co prawda, o, e, źle powiedziałem, które jest, co ciekawe, działa bez modu Seasons. Bo ja nie gram na modzie Seasons, bo uważam, że to jest dla mnie jakieś, no, nieporozumienie. Nie wiem, czy te Seasons Geo z ModHuba na Polskę, na różne kraje coś dają. Bo nie wyobrażam sobie, tak jak było w siedemnastce, kosić zboże jesienią. No kurde jego mać. Jeszcze pytacie o live'y, czemu ich nie ma. A nie ma ich dlatego, bo internet odmawia posłuszeństwa. Coś, coś ostatnio dostaje pierdolca. Raz działa, raz nie działa, to zależy od jego humoru. No dobra, to było na tyle. Ocena osiem na dziesięć, taka moja skromna. No i co? Jeżeli z-, zbiorę się jakoś, jeżeli najdą mnie chęci do nagrywania, to kto wie, może będzie seria z tej mapki taka mała. I w ogóle jeszcze nad czymś myślę, ale nie wiem, na, nie wiem jak to kurde zaplanować wszystko. <clears throat> Okej, trzymajcie się, na razie, no i cześć.